Cześć siemanko, ja jestem Mały Ninja. I dzisiaj nagrywamy chowanego. Dobra, i to jest kontynuacja. Lecimy. Oczywiście gramy w chowanego, ze mną jest Szampany, Kyty i Cymber. Jest z nami krokieterka. Jest z nami oczywiście krokiet. Tutaj kamera jest.
A wychylamy się.
Nie wiem. Tam ich nie ma, tam ich nie ma. Dobra, tu zrobimy cięcie, bo nie będziemy przedłużać.
Jest obór.
Cicho, cicho, szukaj.
A nie, no mam dobrze.
No.
No, nie widać.
Nie widać. Nie widać. My cicho mówimy jakby coś. Idą tu chyba. Ucieczka! Ucieczkę robimy. Dobra. Uciekliśmy. Dobra. Jestem.
Witaj.
Jest ze mną Cymber 11. Cymber.
Może do altanki?
Nie. Podpowiedź wam dam, nie poszli tam. Tu jest z nami... Jak?
Nie,
nie nagrywam. To jest tajny gość 2137. Jego kurteczka oblaszkowa. Tu jest Cymber. Znany jako Cymber. Oczywiście Mija. Muchas gracias, afición. Cervezo. Sí. Ta? Dobra, teraz jesteśmy z Kubiksem. Oczywiście nie nagrywam twojej twarzy, bo to jest niedozwolone. RODO. Ty to nawet... Nie, chodź, chodź, chodź.
No to ja z Kubą szukam.
Trzymasz jaki dobra.
Które krzaki?
No
Dobra, to my idziemy szukać. Ty.
ale nie. A! Dobra, skakać można. Później się przyniesie. Kurwo!
Dobra, to jest runda V2.
Jakby Jasiek był? Weź kurwa. Przestań, bo ja tak się ujebałam.
Co? Dobra, robimy tajną misję. Nic nie widać.
Dobra, nie ma ich. Dobra.
Dobra, już tam. Cicho, cicho. Cicho. Nie. Nie mówmy, że szukam. No nie, nie trzeba.
Trzymaj rękawiczka. Weź się nałóż.
Ja mam tyle. Bo mi telefon...
Chodź tędy, chodź tędy.
Nie. Ten. Czekaj, tylko ja latarę zapalę. Gdzie my jesteśmy? Gaś. No też. Czekaj. Tam o gdzieś. Dobra, wiem, że nic nie widać. Widzowie, wiem, że nic nie widać, ale tu jest bardzo ciemno. Tu dużo samochodów jeździ. Teraz. Ja pierdolę. A. Ja. To się nagrywa.
Panie! Panie Lelu!
Cymber! Cymberek. Tajemniczy gość.
Kurwa.
Tajemniczy gość 2137.
Co się przestraszyłem?
Szampanek i ty.
Słyszałem taki łamianie gąsi.
Oczywiście, a nie wspomniałem, słów i łapka w górę. <clears throat> To jest runda V3 teraz. A w sumie to tu można iść za kosze.
Kurwa mój. Ja idę. No tak i tak nie zobaczy.
No w sumie. Do piwnicy.
On tak zobaczy.
Do piwnicy.
Nie. Ja wolę ja. Kij, ja idę gdzie indziej. Nie chce mi się. Dobra, ja się tam wycofałem. Wiem, że cięcia nie było, ale wolałem tam nie być. Nie wiem. Jeszcze mógł starszy przyjść. Żeby był przyjść. O! A rano mnie piecze. Oni idą? Nie. Jest 17:30. 17:30, kurde. 17:34, 33, coś takiego. Jak patrzyłem. O kurde. Ja się trochę boję. Sorry, że ten odcinek taki długi, ale bez cięć on by był dwa razy dłuższy. To więc no. Ale oglądajcie tam, może beka będzie jakaś jeszcze. Dobra, ty kurde. Nie wiem. Ale kij, idę. Tutaj jestem szukać. Idę. Ej, ty, patrzcie. Ja mam przy drzwiach miejscówę. Są drzwi. A ja sobie tu będę siedział. Ty, aż nie wiem, co ja mam robić.
Oni tutaj są. Oni tu są. Dobra, teraz nie ma cięcia. Przez dłuższą chwilę. Czyli jakieś ponad 30 sekund. Wow. Dobra. Uff, ale się cykam. Się cykam, że oni zaraz wyjdą i mnie zobaczą. Dobijamy do 10 minut. Chodźcie. Co tu się dzieje? No to sobie stanę po prostu. Miki. Nie, nie nic. No to sobie posiedzę tutaj. Siedzę tu parę dobrych minut, a tu nie widać. Dobra, ja robię pauzę. Albo wiecie co w ogóle? Jutro będzie kontynuacja, więc. No.